It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj podokończamy, w sensie podbieramy sobie te zadanka, które tam porobiłam. Wszystkie jak leci. Teraz sobie pójdziemy jeszcze do źrebaka. Mam nadzieję, że będzie klacz i że będę mogła ją sprzedać, bo mam takie zadanie, żeby sprzedać klacz, bo ogiera już miałam i ogiera już sprzedałam, więc no. Wszystko tu porobiłam. Aha. Train a horse, sell horse. Znowu sprzedać konia. No. A, jest. Dobra, skip, bo muszę sprzedać. Okej. Uuu, gniada. No, nie wyszło. Miało być coś lepszego. A co ty masz? 45, no to trochę nie. Aha, masz 8. poziom. Fajnie. No to muszę cię wytrenować. Tu jesteś, okej. A już ten, będziesz miała. No, dobra. Aha, Sprint Energy. <gasps> Sprint Energy! O no, miał być Sprint Energy. Oh no. No niestety muszę to kupić. I jeszcze raz to kupić, żeby miała 62 Sprint Energy.
Już? Okej. Okej. I jeszcze wybridować coś. To zaraz tylko ją sprzedam. Bridować czwórkę lub lepszą. Dobrze. Zaraz. No niestety dziewczynko, papa. Dostałem przynajmniej za ciebie jakieś pieniądze. I dostanę jeszcze więcej pieniędzy. Dobra. I breed. 4 lub więcej. No to znowu nie pojadę z rywalem. Uuu. No taki sobie. Uuu. Zobaczymy. A dalej? Aha, ty. Okej. No spoko. Dobra, to widzimy się, jak się wybriduje. Co to będzie? Co to będzie? Ładne, ładne. No nie, zwykłe. I czwórka. Nie. Miała być piątka, no. Kurczę. Aha. Okej. Okay. I ty. I nowe coś w sklepie. Nie, nie chcę kupować. Nie mam. O, nie mam tego. Kupię. Nie mam pieniędzy, dobra. Lecimy z tym. Z rywalem. Uuu. O, fuck. Nie no, z tym to nie wygram. Nie, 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 nie. Trening. Do ilu mogę wytrenować konia? No właśnie, pewnie mogę więcej.
Dobra, to wiecie co, ja tu sobie trochę ogarnę, dorobię pieniędzy, dotrenuję koniki. O, idealnie. I ogarniemy sobie resztę gry.
Okej, ogarnęłam sobie mniej więcej. Pierwsze co to pójdziemy sobie do stajni, bo nagrywam to w ogóle w inny dzień niż te wcześniejsze, co tam widzieliście tą wcześniejszą część. Nawet można słychać, bo jestem nadal chora. A tego to musimy wywalić, ale w sumie to poczekamy, może będzie zadanie na sprzedanie klaczy. I co mamy zrobić? Mamy zrobić wyścig. I którego konia on będzie chciał? Aha, naszą fashion. Okej, to mam znowu taki tip, jak spróbować, jak mieć większe szanse, żeby wygrać. Trzeba znaleźć sobie tą naszą Polish Fashion i Second Wind Church 3 Sprint Units przez ostatnie 200 metrów. Przepraszam za te głosy w tle, jeżeli to słychać, ale no, są wszyscy w domu. Dobra, zamontowaliśmy skillsa naszej Polish i zobaczymy, czy uda się wygrać nią. Nie, Ogiera nie. Nie będzie dawał źrebaczków. Dobra, no i lecimy, bo to jest... Nie, nie, nie jest ostatnie. Okej. Wygram? No może. No co tam te 4000? Trudno. Zobaczymy sobie, może wygram. Trzymajcie kciuki. A później będziemy sobie pewnie breedować, bo nie wiem w sumie, jakie będzie dalej zadanie. Ojeju. Ajaj. Dajesz, dajesz. Dajesz, konik. Dobra, wyprostuj się ich wyprzedź, no. Oj. Okej, nie są bardzo ostre zakręty. Wydaje mi się, że jakieś tam szanse mamy. Ale ładnie wygląda to. W ogóle ej, ten nasz rywal jest za nami daleko. W ogóle wow. Oj, ale walnęłam w ten.
No ale okej. O, jaki ładny ten, on ma jabłuszka. Ten po prawej. A ten siwy, ten szary też jest ładniutki. Dobra, możemy sobie użyć. Ej, no zostawiliśmy tego naszego rywala. Tam chyba jedzie na tym karusie. Za tym gniadem. Bardzo ładne koniki. Ej, znowu mogę użyć. Wow. I dobrze nam idzie. Ej, naprawdę nam dobrze idzie. Jezu, a który to jest ten rywal? A teraz to już zgłupiałam w sumie. Dobra. Kiedy się włączy ten? Czemu się nie włączył? Ale okej. Okej. Wygraliśmy. <gasps> Trzeci jest! Wow! Mega! Mieliśmy 24 tysiące za wyścig, 35 za zakład i jeszcze 8,5 od niego. Ej, wow. Mam 331 tysięcy, prawie to 332. A będzie źrebaczków. Dużo źrebaczków. Nie. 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 Dobra. Pobawimy się nim. Moje pieniądze. Aż 10, po 10 razy. To jeszcze jakiegoś konia 2 razy. Chyba mam jakiegoś konia, którego mogę wytrenować. Tak mi się wydaje. Okej. Zrobiłam zadanko. Znalazłam jakieś konie, które można było potrenować. I jest jeszcze królik. Collect from the homestead. Wyścig i level. A, no to wszystko zrobię i w sumie wrócę zaraz do Was. Okej, zrobiłam zadanko. No, no, no i co? 9. poziom, 9. poziom. 9. poziom. 9. Ej. O, mamy jakieś nowe customy. Wygrać 25 tysięcy z wyścigów. Wygrać 2 standard sprint fit. Collect 17,5 tysięcy from homestead. Przebiec 40 tysięcy metrów. Jezus.
Wytrenować 12 razy te. Upgrade, upgrade, upgrade. Dobra. Porobimy sobie najpierw upgrade'y, bo to jest w sumie najprostsze i najbardziej przyjemne. Chociaż nie wiem, bo <laughs> kasa leci. Ale z tym income super, bo dostaniemy więcej pieniędzy i szybciej będzie nam się zbierać. No. Dobra. Muszę kupić stajnię? Upgrade. Breed horse level 9. Okej. Okej, mam kupić stajnię? Tak, muszę kupić stajnię. Nie, nie, nie. No dobra. O, mam dwie puste. Zaraz trzy puste w sumie. Okej, okej, okej. Aha, jeszcze upgrade. Tu level 21. Okej. Strasznie dużo chcą, żeby trenować te konie. Ja już nie mam co za bardzo trenować. Nie, no ją mogę. No to tutaj po 2 razy. I ona ma już max, no i jeszcze 10. Muszę kogoś wykombinować, <laughs> jakiegoś konia. No ale okej, może coś wybridujemy. Ale to na pewno ona będzie chciała, żeby wybridować coś tam. Na razie nie. No to jest tylko to. Nie, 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 nie. Nie mam jeszcze jakiegoś konia do trenowania. O, ty! Aha, ale tutaj masz maksa. To mi dużo nie pomożesz za bardzo, bo i tak muszę skombinować jakiegoś konia jeszcze. No okej, ale zawsze coś. Dobra. Już wszystkie, tak? Aha, ciebie jeszcze mogę. A nie, ty nie. Moje pieniądze! Co jest?
I co, ile jeszcze muszę trenować? 5, 10 i 5. Ojejciu. No dobra. To może sobie kogoś wybridujmy, no bo w sumie musimy. Albo wiecie co, nie, poczekamy na zadanie. A ja zrobię teraz to i to. Okej, teraz mamy trochę ciekawsze zadanie. Ja jakieś tam pominęłam. W sensie pominęłam, no zrobiłam to z... nie wiem z czym i teraz robiłam z rywalem znowu jakiś wyścig, wygrałam. Bądźcie ze mnie dumni. I teraz idziemy trenować, breedować. Breeder by a grade 5. Piątą, no. Piąty jakby level. Uuu. Jaki masz ten rodowód? Nic specjalnego. Nie, nie, nie. Jakaś piątka. Ty. No taki sobie. 52, 53, 53. Uuu. Ty jesteś lepszy. A masz słaby rodowód. A dalej? Aha. Dobra. Weźmy z tym. I co? I widzimy się <laughs> znowu za 10 minut. Może w tym filmie jest milion cięć. Nawet nie wiem, ile wyszło filmu. Ale co tutaj jest jeszcze za zadanie? Aha, jeszcze 21 tysięcy przebiec i trenować. No nie, nie, nie. No to możemy sobie pojechać w sumie jakiś wyścig, żeby nie było tak bardzo nudno. Nie, nie, 3000. Jakiś taki... Właśnie nie tym koniem, tylko żeby jakiś inny był. A tu? Kary pobiegnie? Nie pobiegnie. Kurczę, szkoda. No 3000, a w sumie za 25 tysięcy. O, proszę bardzo, Kary pobiegnie. Zobaczymy, ile kasy dostaniemy, jak wygramy. Uuu, 36 tysięcy. To w sumie opłaca się, okej. Ale trochę długi jest ten wyścig, no trudno. Ale też nie będę wam ucinać wszystkiego, bo to jednak głupie były takie trochę te filmy. Ale takie jakieś tam dziwne zadania wam pominęłam, które się robi mega długo. Powiedziałam wam o co w tym chodzi. No nie, wcześniej. No ale spoko, mamy 3000 metrów. Tyle dystansu, że sobie to nadrobimy na luzie. Tu mi się podobają te wyścigi, bo są jakby w takiej mgle. I ten teren jest taki duży tego biegu i te kary konie tak ślicznie wyglądają. No, mega mi się podoba. O, co nas wyprzedził jakiś srokacz.
No i za dużo zabawy nie mamy, w sumie biegniemy koniem. I tyle. Byle nie tamtą, no bo tamta się briduje. Więc nie możemy tamtą, możemy sobie pokicnąć trochę, bo nam przeszkadzają. O, może być tak. No i co? No i w sumie nawet nic nie naciskam, koń sam biegnie. Mamy jeszcze 2000 metrów. Zadanie się w sumie zrobi. To mieliśmy chyba jeszcze 20 tysięcy. A teraz 3000, no to trochę się zmniejszy, ja muszę porobić jeszcze tych wyścigów, masakra. Ale zauważyłam, że zaczynamy dostawać coraz fajniejsze sumy za te wyścigi i za te zakłady. Więc w sumie no, fajnie, fajnie. O Jezu, jak tam ci są daleko, ci ostatni. Nie no, Kary sobie daje radę. On nie jest przeterminowany w życiu. On jeszcze pobiegnie dużo wyścigów. <laughs> Naczaska pieniędzy, jak tamta się briduje. Nie no, przydałby się ten koń piątego levela. Potem muszę zrobić zadanie z trenowaniem, więc przydałoby się, żeby coś wyszło takiego. A teraz będą się chyba rodzić z 9. poziomem? Czy to chodzi o ten grade? Bo nie wiem, czy chodzi o ten 9. level, czy w sensie jak bridujemy konie i wychodzi źrebak, no to one już jakby są wytrenowane. Inaczej, mają ten 8. poziom, ale trzeba je wytrenować jakby, żeby dostały te swoje punkty do statystyk. Może właśnie będą się breedować do tego 9. poziomu. W sumie byłoby spoko, bo jednak takim koniem lecieć sobie wyścigi w Three Oaks, no to <laughs> no trochę to dziwnie by wyglądało i też strata czasu. A tak to tylko trzeba wydać pieniążki i tą taką karmę śmieszną. No i konik będzie gotowy. Muszę zobaczyć w ogóle, ile mam minut, żeby nie przesadzić. Ostatnio miał być najkrótszy, a wyszedł najdłuższy, więc ja sobie nie ufam co do <laughs> czasu. Ale doganiają, a tamci jeju, jak daleko. Dobra, lecimy. O, jeszcze się ładujemy, wow. Lecimy po zwycięstwo, dostaniemy dużo pieniędzy. Źrebak nam się 2 razy już zwróci. No, zaczynają się fajne sumy, fajna rozgrywka. Ale zadania coraz trudniejsze i coraz bardziej czasochłonne. No, 25 tysięcy za sam wyścig, 36. Proszę bardzo, za zakład. Opłaca się te zakłady, naprawdę. A jak nie jesteście pewni, to brać sobie tam do tego drugiego czy tam trzeciego miejsca. Ja mam prawie 500 tysięcy, wow! Co możemy? Możemy sobie porobić customy.
Możemy sobie porobić customy w sumie. Aha, jeszcze 4 minuty. Albo wiecie co, zanim zaczniemy, to najwyżej. Albo dobra, nieważne. Będzie długie, to będzie długie, trudno. Nie ciebie. A ty już masz custom. Tobą się nie będę ścigać. O, Karego sobie zrobimy custom, bo coś tam. Uuu, mamy dużo pieniędzy. Ładne to siodło. Dobra. Bierzemy. O, wow. <gasps> Fajny. Nie, ten mi się bardziej podoba. Okej. Gdzie mu zakładać? Ojeju, to ładnie wygląda. Można. O, <laughs> idealnie. Strasznie czerwony. Uuu. No, strasznie czerwony. Okej, mamy pieniądze. Urządziliśmy sobie karusa. Jej! Dobra. Gdzie jest ta nasza? No, za 4000, dobra. Już zobaczymy, co się urodziło. Ładne, ładne. Uuu, ej, może być ładne. <gasps> Ogierek, piątka. Dobra. Vital Leopard, nie. Princess Style. <laughs> Może być Princess Style. Okej, i mamy zadanie. Jej. Okej. O, nie mam takiego konia. Wizyt, on chyba będzie ładny, wiecie. O Jezu, ty się już karmisz złotymi. Oszalałeś, rebak. Dobra, ja wam to jakby przewinę, jak ja go karmię. On może być ładny, więc no. Mamy! Nakarmiłam go. Teraz sobie go skipniemy. Masz 6 punktów. Zobaczymy. O, wcale nie jest chyba taki ładny. A może?
Ale no chyba jest ładny. Jabłkowity kasztanek. Ładny. Ładny, jabłkowity kasztanek. No ale masz taki średni rodowód, jesteś ogierem. No okej, a ciebie trzymam, bo ciebie tu muszę wyrzucić, ja czekam na odpowiednie zadanie, no ale dobra, ciebie będę trenować. Dobra, weźmiemy sobie kasę. 13 tysięcy ulicą nie chodzi. Więc no i weźmiemy sobie trening jego. Mam nadzieję, że mam tyle tych rzeczy. O nie, no bo się zaczyna. Trzeba jeździć na te takie niskobudżetowe wyścigi. No, żeby mieć te brązowe. Ja muszę tu jeżdżać, nie chce mi się. Okej, teraz tu. 8, 9. Okej, no i tu. I muszę to kupować. O, to mam. Super. A tego znowu nie mam. I tego znowu nie mam. I tego znowu nie mam. O, moje pieniądze. Okej, jest wytrenowany na tyle już. Jakby na swój maks. Okej, dawaj moje zadanie. Co teraz? Aha, że pierwsze miejsce 5 razy pod rząd. I no zobaczymy. No dobra. W sumie mamy konika i teraz trzeba robić tylko właśnie jakieś tam zadania. Ja mam nawet ładnego konika, bo on jest fajny taki w jabłuszka, jak ten. To jest bardziej tarancik, a ten ma jabłuszka, no dobra. No i chyba tyle, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!